Inwestowanie to jeden z najlepszych sposobów na budowanie majątku, ale na początku bardzo łatwo popełnić kosztowne błędy. W tym filmie pokażę Ci pięć najczęstszych błędów początkujących inwestorów. Jeśli ich unikniesz, oszczędzisz sobie frustracji, czasu i pieniędzy. Zaczynamy. Błąd jeden. Zaczynasz bez poduszki finansowej, nie masz rezerwy, ale chcesz już inwestować? To jak budowanie domu na piachu. Wystarczy jeden niespodziewany wydatek i musisz sprzedać inwestycję w złym momencie, często ze stratą. Najpierw stwórz poduszkę bezpieczeństwa. Minimum trzy miesiące kosztów życia. Błąd dwa. Inwestujesz pod wpływem emocji. Ktoś na YouTubie powiedział, że to pewniak. Wszyscy kupują, czujesz FOMO? To prosta droga do paniki, gdy rynek spada. Inwestuj w to, co rozumiesz. Nie kupuj, bo jest głośno. Kupuj, bo to pasuje do twojej strategii. Błąd trzy. Brak planu i strategii. Na razie zobaczę, jak to idzie. To nie jest plan. Nie wiesz, kiedy wejść. Nie wiesz, kiedy wyjść. Nie wiesz, co robisz. Ustal zasady. Ile inwestujesz miesięcznie, w co, na ile lat, jaki masz próg ryzyka. To daje spokój, nawet gdy rynek się waha. Błąd cztery. Próba szybkiego zarobku. Chcesz podwoić kasę w tydzień? To nie inwestowanie, to hazard. Zamiast tego myśl długoterminowo, regularnie inwestuj małe kwoty. Z czasem zyski się złożą. To działa. Błąd pięć. Brak dywersyfikacji. Wszystko w jednej spółce albo tylko w krypto? Jeśli coś pójdzie nie tak, tracisz wszystko. Podziel inwestycje, E T F-y, akcje, obligacje, może trochę krypto, ale z głową. Podsumowanie. Zacząć inwestować to świetna decyzja, ale jeszcze lepsza – zacząć mądrze. Unikaj tych pięciu błędów. Inwestowanie bez poduszki, emocjonalne decyzje, brak planu, chciwość i pośpiech, brak dywersyfikacji. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw komentarz. Inwestuję z głową i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Do usłyszenia i powodzenia w Twojej finansowej podróży.